Dzięki tej dotacji mogę otworzyć moją pierwszą pracownię cukierniczą. Koniecznie muszę Wam pokazać metamorfozę tego lokalu.
Witam, cofnęliśmy się w czasie o dziewięć miesięcy. Czajcie to? I tym razem pokazuję wam w końcu lokal od środka.
To.
Tutaj mamy taki salon, nie wiem w sumie jak to nazwać. I teraz weszłam do kuchni, spójrzcie jakie wielkie okno. A, i Tomek tutaj już rozkręca zlew. Popatrzcie na te szafki. I rozpoczynamy operację lokal. Uhu, cieszycie się? W ogóle widać, że to dawno temu kręcone, bo ja w takim turbo ciepłym swetrze. Ale uwaga, wskoczyłam w jakieś stare łachmany, żeby sobie tamtych ciuszków nie upaprać. I tutaj mamy szybki unboxing. Uwaga, farby do mebli w kolorze czarnym. No i tutaj szybki drineczek przed pracą.
Tom.
Tomek otwiera farbę i oczywiście zapomnieliśmy kupić ten taki specjalny pojemnik, więc w takim plastikowym opakowaniu mieliśmy tę farbę. No i malujemy. Co malujemy? Te szafki, które były w kuchni. Oczywiście one wcześniej zostały zmatowione papierem ściernym. O, widzicie, Tomek właśnie to robi i przetarte tym nitro, czyli właśnie on był po to, żeby to odtłuścić. Pomalowane szafki odpoczywają sobie na podłodze. Tak się prezentuje jeszcze kuchnia bez nałożonych drzwi, a my lecimy sobie coś zjeść. I mamy kolejny dzień, czyli kontynuujemy operację lokal. Szafki już wyschły, więc Tomek bierze się za robotę. Tutaj jak widzicie je zakłada i ja stwierdziłam, że jeszcze wam pokażę kibelek, no bo tego wcześniej nie zrobiłam. Tak się prezentuje toaleta. Uwaga, patrzcie, mam nawet prysznic. Muszę przyznać, że troszkę obrzydliwie jest w tym kiblu, ale to jeszcze ogarniemy. Schodzę po schodkach i gaszę światło. Przez przypadek też zgasiłam w salonie, bo w ogóle nie ogarniam tych świateł, one są jakieś dziwne. I tutaj Tomek, jak widzicie, mega speeda włączył, więc stwierdziłam, dobra, też idę coś robić, bo tylko nagrywam jakieś TikToczki. Zabieram się za zmierzenie wymiarów okien, żeby wiedzieć, jakie firanki zamówić. No i zbieram syf pozostały po malowaniu, no i w ogóle obczajcie, jakie przejście, nie wytrzymam.
No i I tak.
Tak prezentuje się odnowiona kuchnia, odmalowane mebelki na taki czarny, matowy. Dajcie znać, jak wam się podoba. Według mnie wygląda to sto razy lepiej, niby te szafki wcześniej nie wyglądały aż tak źle, ale jak się przyjrzało z bliska, to było kilka niedoskonałości. O, macie jeszcze przypominajkę, jak to wyglądało. No i co? Co za dużo to niezdrowo, więc widzimy się w kolejnej części operacji lokal lub też innych filmikach. Dzięki za uwagę, pa!